Od najmłodszych lat wiedziała, że chce tworzyć. Sztuka towarzyszyła jej zawsze. Najpierw w dziecięcych szkicach, dziś w dojrzałych obrazach i ilustracjach. Wiktoria Stachowska, uczennica Liceum Sztuk Plastycznych imienia Erika Mendelssohna w Olsztynie. Najbliższe jej sercu są rysunki i malarstwo, ale wachlarz jej pasji jest znacznie szerszy.
Poza tym też rzeźbię, tworzę cyfrowo, na przykład różne grafiki czy ilustracje, chociaż najbardziej interesuje mnie sztuka plakatu, interesuje mnie fotografia, najbardziej natury. Szydełkuję, szyję,
W swoich pracach często wraca do jednego motywu – człowieka. Inspiruje ją ludzkie ciało, które staje się dla niej formą osobistej wypowiedzi.
często maluję czy rysuję autoportrety. To też jest sposób wyrażenia siebie w jakiś sposób bardziej łatwiejszy, bez użycia słów.
Wiktoria ma na koncie pierwsze ogólnopolskie sukcesy.
Moim największym osiągnięciem było zajęcie pierwszego miejsca w biennalach rysunku i malarstwa figury ciała w Poznaniu, w kategorii właśnie malarstwo, a poza tym branie udziału w przeglądach makroregionalnych w Radomiu.
Wiktoria lubi tworzyć w ciszy. To właśnie spokój pozwala jej wyrażać najwięcej. Przyszłość wiąże ją ze sztuką i marzy o studiach graficznych.